A dziś mamy Dzień Kota, 17 dzień lutego 2025 i karta Brama pojawiła się kolejny raz w moim lutowym dla Państwa przesłaniu, czyli trójka buław. Proszę Państwa, bardzo dobry dzień na adopcję w związku z tym zwierząt, zwłaszcza kotów, a tak mówiąc zupełnie poważnie, to bardzo dobry dzień na wszystkie podróże, na wszystkie zmiany dotyczące życia zawodowego. Bardzo dobry dzień na zdawanie egzaminów, dobry dzień na inicjowanie wszelakich nowych poczynań. Bardzo dobry dzień dla tych, którzy będą aktywni. Natomiast jeżeli Państwo nie będą dzisiaj robić niczego, to to nierobienie niczego niestety spowoduje upadek Państwa szans w przyszłości. Proszę o tym pamiętać. A my się polecamy oczywiście dobrawróżba.pl.